Tak wygląda basen Aura w Dubaju. Poranek, 10 godzina, nad mariną jeszcze mgiełka. Najpierw obejdę tutaj tą część leżakową. Pokażę, jak wygląda. A następnie wejdę do wody i obejdę jeszcze <laughs> drugi raz. Tylko że już brodząc sobie w basenie, pokazując te widoki na palmę. No i później to już będzie koniec nagrywania, będzie sama przyjemność. Ciekaw jestem, ile w ciągu tych 4 godzin pobytu, ile przepłynę takich tutaj kółek na tych basenie, bo zamierzam non-stop pływać, nie przestawać. Woda jest tutaj podgrzewana. Nikt jeszcze nie pływa, także jest coś wspaniałego, bo później to tylko też nie będą pływać, będą stać w jednym miejscu i będą sobie robić selfie, foteczki i tak dalej. No ja też troszeczkę porobię, żeby nie było, ale przede wszystkim ten basen idealnie się nadaje do pływania, bo można pływać cały czas wokoło. No i tutaj mamy ten jeszcze potężniejszy, jeszcze droższy hotel od słynnego Atlantisa, który w porównaniu do niego to teraz wygląda jak taki młodszy brat. Ale zaraz to jeszcze tam, jak będę w basenie przy samej krawędzi, pokażę to jeszcze lepiej. Tutaj mamy bar, drinki. O, jest nawet alkohol. Widzę, że są nawet alkohole. Co jeżeli chodzi o Dubaj, to jest czymś wyjątkowym. No i tutaj zaczyna się przytłumienie. Nie mam na myśli oczywiście mgły. Przytłumienie <laughs> od tłumu ludzi. No i w zasadzie nie będę kontynuował, bo tutaj już się to robi nudne. Teraz sobie wejdę do wody i pokażę ten widoczek. O, basen ma mniej więcej 1,10 m, 1,20 m głębokości. Woda cieplutka. No i tutaj widać rozgałęzienia tej sztucznej palmy. Ale fajnie.
To nie jestem pierwszy, już jakiś turysta tutaj wlazł. Na pewno Polak. No bo wiadomo, na Polaka nie ma haka. Ale pokażę ten balon. Loty balonem. O, już gdzieś mi uciekł. Gdzie muszę oddalić, bo go... O, tutaj jest. Loty balonem mogą się odbywać tylko o poranku, bo później powietrze jest na tyle gorące, nagrzane, że żadna powłoka nie wytrzymałaby różnicy temperatur. No bo to trzeba ogrzać wtedy powietrze w balonie dużo mocniej niż te powietrze, które jest w otoczeniu. Jeżeli to jest balon na ciepłe powietrze, bo jeżeli jest wypełniony jakimś tam helem, to wtedy to nie ma znaczenia. No ale takie balony to w większości są na ciepłe powietrze. No i Atlantis w całej okazałości. Później po tej kąpieli w tym basenie będę spróbował zaatakować ten hotel. Tam się do niego udać. A na razie korzystam, ile się tylko da. Więcej ludzi jest na te godziny popołudniowe. A można tutaj jeszcze zarezerwować chyba o godzinie 6 rano. To już jest całkiem świt. Świt i wtedy jest mgiełka. Jeżeli chodzi o wybór podczas rezerwacji tego kierunku, na co chcecie mieć widok, jak będziecie leżeć na tym swoim leżaku, to to nie ma najmniejszego znaczenia, ponieważ basen ma 360 stopni i ten widok można sobie z każdej strony zobaczyć. I tak jest zadaszenie, także nie liczcie na to, że leżąc na tych leżakach będziecie się jakoś tam smażyć na słońcu. No może ta strona za godzinkę albo dwie, to te pierwsze leżaki, które będą tutaj przy krawędzi basenu, one będą w słońcu. No ale tutaj słońca jest raczej nadmiar, trzeba się przed słońcem chronić.
Tu już jest dużo mniej ciekawy widok na Dubaj Marinę z powodu mgiełki. I chyba na tym poprzestanę nagrywanie tego filmu. A przed godziną 14, jak ta mgła się podniesie do góry, to wtedy sobie dogram kawałeczek. No i dogrywam dalszą część. No niestety, czekałem, czekałem, a mgiełka nie opadła, także widok na Dubaj Marina jaki jest, taki wszyscy widzą. Ale za to słońce dociera tutaj do tych pierwszych leżaków po tej zachodniej stronie. I o dziwo, żaden wariat tutaj nie pływa. <laughs> Ja jeden tutaj przepłynąłem 4 kółeczka, a wszyscy ludzie tutaj sobie chodzą z drinkami, z telefonami, podziwiają, no i później wrzucają takie filmiki do mediów społecznościowych. No i co, czym ja się od nich różnię? Robię teraz dokładnie to samo, żeby pochwalić się, gdzie to ja nie byłem, ale też pokazać innym ludziom, jak to wygląda, czego mają się spodziewać i że ten podział na te strony, na te sektory, jak będziecie dokonywać rezerwacji, wcale nie jest taki straszny. Leżak on jest w zasadzie do niczego niepotrzebny, tylko bez leżaka, bez wykupienia tego miejsca na leżaku nie wejdziecie i naprawdę możecie sobie wziąć też te najtańsze takie, co tam było w ofercie, miejsce przy stoliku siedzące. O tak jak tam widać, są takie stoliki do siedzenia i to kosztuje naprawdę grosze. Jakiego byście sobie miejsca nie wzięli, to chodzicie sobie dookoła wzdłuż basenu i podziwiacie te piękne widoki. Jeszcze raz tutaj przyzumuję ten hotel. On się nazywa też Atlantis. Tylko to jest ten nowy, a tu jest ten stary.
I tutaj jeszcze ciekawostka na temat tego basenu. Nie musicie wchodzić na basen, żeby zobaczyć taki widok dookoła. Tam u góry jest punkt widokowy i ludzie mogą zobaczyć tutaj z góry ten basen, ale tylko w kilku miejscach. Przed chwilą tam widziałem dziewczynkę przy tych takich dwóch szybkach. O, widać rękę.